Siema, z tej strony ponownie Undertale i lecimy dalej z historią. Em, nie wiem, gdzie mam iść, tak szczerze. Chyba tu gdzieś lewe... Lewe trzy chyba to się odblokowało. Dużo się odblokowało pomieszczeń i pięter. Em, tak, tutaj, okej, dobra. Jesteśmy gdzieś indziej. Witam na naszej wyprzedaży słodziutki. Masz ochotę na pajęcze wypieki. Cały dochód zostanie przekazany prawdziwym pająkom. Okej. Pajęcza wyprzedaż wypieków. Cały dochód zostanie przekazany prawdziwym pająkom. Okej, dobra, to to jest na początku chyba jeszcze w ruinach jak byliśmy, to coś takiego było. Um, okej, dzwoni do mnie Alphys. Hej, tutaj Alphys. To pomieszczenie jest podobne do tego, podobne do tego, co widzieliśmy wcześniej. Są tu dwie zagadki, na północy i na południu. Musisz rozwiązać obie, by móc iść dalej. Poza tym chciałam tylko powiedzieć, niezbyt lubię podawać rozwiązania do zagadek, ale jak będziesz potrzebować pomocy, po prostu zadzwoń, okej? Tak w sumie, czekaj, mam pomysł. Zaproś mnie do znajomych w Undernet. Wtedy możesz do mnie po prostu napisać na czacie. Chwila, już jesteśmy znajomymi, prawda? Założyłam ci konto, prawda? Doszły do ciebie wszystkie moje posty. No, więc mam nadzieję, że się ze mną zgadzasz. Propo miał miał dwa. Okej, dobra. E, czyli na północ i na dolną część, dobra, super. Aha, i teraz będą... Aha, dobra, super. E, teraz trzeba jakoś... Okej, tu na dół już wiem, jak się dostać, dobra. I tu są zagadki, jak rozumiem gdzieś, okej, dobra. Puściłem przecież, ty kurwo. A. Dobra, dobra, przechodź już. Dobra, git, okej. Czyli zagadki będą chyba takie same jak wcześniej. Hej! To y, nie ma nic wspólnego z pilnowaniem cię, ale... E, hej, może masz ochotę pooglądać ze mną serial w telewizji? Kiedyś. Nazywa się... E, Całuśny Słodziak, miał miał. Aha, okej, e, pewnie, mhm. Serio? To jest świetne, to y, mój ulubiony serial. Jest o tym człowieku o imieniu miał... Których inni... Dobra, super. Nie chcę już, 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 bo ja nie nadążam. Okej, ja wstałem niedawno, tak, to jest to samo, dobra. Czyli muszę ogarnąć... Aha, jest jeden pocisk. Oh well, fuck. Teraz zrozumiałem. Mm. O Jezu. Moment.
Mm. O, jest, dobra. No to było w miarę proste. Dobra, mamy pierwszą zagadkę i lecimy do drugiej. Dobra, to było w miarę proste. Co to? A, nie mogę sprawdzić. Nie chcę mi się teraz cofać, dobra. Em, czyli teraz musimy iść do góry. Tylko pytanie, jakieś tam do góry dostanę. Okej, dobra, już widzę. Pyk, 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 dobra. Em, I kolejna zagadka. O, dobra, wulkan to było zachęć? Nie pamiętam. Musiałbym sobie nabić trochę golda przez to, że ja nie mam golda, a prawdopodobnie walk z bossami jeszcze trochę będzie i wiecie, H P wymaga, bym miał H P. Okej, czyli trzeba się cały czas zbliżać, okej, dobra. Muszę go trafiać. Okej. Dobra, okej, dobra i już oszczędź, dobra. Flee, sto golda, okej. Tak, i tu jest druga zagadka, okej, czyli za każdym razem mamy... Moment. Um. Przy tym coś czuję, chwilę będę siedział. Dobra, moment. E, trzeba zrobić miejsce dla tego na dole, bo jak on nigdzie nie wejdzie, to będzie problem. Mhm. Dobra. E, okej. Fajnie. Co? Mm. Trzeba by było to poblokować w jakiś sposób. Tak. O, dobra, okej, udało się. No, więc prosto. To było prościejsze niż tamto, bo wtedy były dwa, a tutaj jest tylko jeden pocisk. Ale okej, dobra, idziemy w takim razie gdzieś e, zrąbałem. Trzeba iść teraz gdzieś w prawo prawdopodobnie. Mhm, tędy, tędy. Jesteśmy. Okej. Idziemy dalej. Okej. Mamy save'a. Smród pajęczych, y, pajęczym wypełnia, wypełnia powietrze, jesteś wypełniony determinacją, spoko, mhm. Idziemy dalej. A hu, hu, hu. Słyszeliście, co, co powiedział? Człowiek w koszulce w paski będzie tędy przechodził. Aha, i mnie slowuje teraz pajęczyna. Słyszałam, że nie, na, nie cierpi pająków. Bo ja nie cierpię. Słyszałam, że lubi je deptać. Nie, ja spierdalam od razu od takich. Nie, nie, ja nawet tego nie, nie uderzę. Słyszałam, że lubi wyrywać im nóżki. Będzie jakaś walka, prawda? Słyszałam. Nie mogę się ruszać.
Że są okropnymi skąpcami z wypchanymi pieniędzmi kieszeniami. Mhm. Sądzisz, że twoje gusta są zbyt wyszy-, wysz-, wyszukane dla naszych wypieków, prawda, słodziutki? Nie zgodzę się z, z tą opinią. Myślę, że twój smak jest dokładnie czymś, czego potrzebują, potrzebuje następna partia. Mhm. Mafet, okej, dobra. Zapłać, szep, szarp się, spra... Okej. Jeśli zaprosicie na wypieki, znajdzie, znajdzie jakąś wymówkę, okej? Okej, nie bądź tak blady. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Aha! Lepiej na tobie leży. O, aha, czyli ja jestem fioletowy nagle. Eee... Nie wiem, co ja mam robić. Okej, dobra. Dobra, nie wiem, będę próbował najwyżej Flee. Jak mi się nie uda, to będziemy próbować czegoś innego. Aha, i to mi pokazuje. E... Szarp się? Stać się z sieci. Mafet zakrywa usta i śmieje się z ciebie. Okej, dobra. E... Okej, w miarę jest to proste. Mogę zapłacić dziesięć. Ogranicza swój atak na tą rundę. Aha, czyli ja mam ci... Pła... To niezłe ograniczenie, byku. Aha. Dobra, wiecie co? Chyba Flee tu będzie najlepszym pomysłem. Tak mi się wydaje. Tak, Flee jest najlepszym pomysłem, dobra. Mhm. W miarę jest to proste. Nie jest to... Oh fuck. O! Aha! Super. E, o Jezus Maria. O Jezus, kurwa Maria. Czemu ty mi to robisz? Dobra. Zostaw mnie. Nie no. Se... Kpisz ze mnie teraz. O, ja nie mam nic. Ja mam... A właśnie, czemu ja tej chusty nie założyłem? Cały czas zapominam o tym. Fuck! Teraz ja nie wiem, jak tą walkę będzie trzeba przejść. A, no dobra, to widzimy się za którąś tam próbą, jak już to zrobię, bo pewnie nie mogę jej zabić, bo robimy e, Pacyfika, tak? Dobra, okej. Mhm. Okej, jako już mam trochę pieniędzy, pójdę w takim razie sobie kupić jakieś leczenie, bo nie mam go w ogóle, a przydałoby mi się. Więc muszę się cofnąć e, jakieś... bardzo dużo. Trochę to zajmuje, zanim się dostaniesz do najbliższego sklepu. Chyba że gdzieś był w którymś w windzie i go ominąłem. Ale okej. Jesteśmy w sklepie. Siema. Mam za dużo itemów. No dobra, niech będzie. No i teraz można wrócić. Mam dużo jedzenia, dużo H P. Powinno starczyć.
Mm, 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 mm. Parara. Spróbuję się skupić i nie będę pewnie dużo mówił, ale może mi się wtedy uda. Nie obiecuję. Mam dużo healingu, więc powinno mi się udać. O, on do mnie doskakuje z tego, co widzę. Dobra, ee, nie wiem, ulecz się. Czemu nie? Ona i tak mnie bije po cztery, a to jest masakrycznie duża ilość. No i straciłem to, co właśnie sobie uleczyłem, więc... Nie, to jest masakrycznie duża ilość. Mam nadzieję, że mi to starczy. Co to? A, bumerang, okej. Okay. O Jezus Mario. Dobra. Cholera. Dobra. Dobra, widzę, że ataki się nie różnią zbytnio, więc... Powinienem to móc wykorzystać i lecieć jak najdalej w górę. Nie? Dobra. Eee, zjedz. Marnowanie itemów wiem, ale... Nie powinno być aż tak źle. O, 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 kurwa, nie w tą stronę, zawsze naokoło to robię, dobra. O, to są bumerangi, dziadek. Dobra. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Ej, ale... Ej, to jest kurwa nie fair. Dobra. Nie wiem, jakim cudem mi się udało, ale jakimś cudem mi się udało. Chcę się podrapać, ale ja nie widzę na jedno oko. Kurwa. Fuck.
Mogłem się nie drapać. Mogłem się nie drapać. O Jezus Maria, to przyspiesza. O Jezus Maria, to przyspiesza. O. Dobra. Dobra. Muszę pamiętać, że tu się wszystkim chodzi, prawda? Wciąż żyjesz! Ha! Och, mój zwierzak chyba ma czas na deser. Że co? Telegram od pająków z ruin? Co? Mówią, że widziały ciebie i... Mimo iż masz dużo pieniędzy, nie, skrzywdzi, nie skrzywdziłeś żadnego pająka. Rety, to musi być jakieś wielkie nieporozumienie. Myślałem, że jesteś osobą, która nie znosi pająków. Osoba, która chciała tej duszy. Pewnie miała na myśli innego człowieka w koszulce, w koszulce w paski. Wybacz za kłopoty. Zrobię coś dla ciebie. Pozwolę ci tu przyjść kiedyś tylko, kiedy tylko zechcesz, bez żadnych kosztów. Owinę cię w sieć i dam ci się zaś pobawić z moimi zwierzaczkami. Tylko żartuję, a teraz się oszczędzę. O, jest, dobra, jest oszczędź. Okej, udało się, dobra, czyli jednak ta walka nie była taka ciężka. Było zabawnie, do zobaczenia. Okej, dobra. Okej, udało się, czyli to nie było takie trudne. A jak to wyglądało? Dużo helta po prostu trzeba było mieć. Okej, o, me Mettaton, tak? Jest to plakat prezentujący najnowszy spektakl Metatr- Metatrona. Tragiczna opowieść dwóch nieszczęśliwych kochanków podzielonych kratami losu. Chyba właśnie pora na przedstawienie. Okej, aha, czyli ja pójdę tu w prawo i będzie przedstawienie, prawda? O, ten człowiek! Wiedziałem. Czy to ona? Ma jedyna miłość? Nieźle. Miły mój, uciekać czas. Gdyż nasz król, no uciec nie mogę, rozdzieli nas. Mhm. Ludzi chcą trzymać z dala. Mogę cię, nie wiem. Chociaż mi serce pęka, jajo obok tobie pęka, coś w tym stylu, tak? Wyślą cię gdzie? Aha, ha, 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 spierdziela, a okej. Do więzienia, aha, wyślą mnie do więzienia, P D W, pozdro. Będzie źle, bo będziesz... Umie- a, umierał. Myślałem, że będzie coś innego. A. Słychać już moją rozpacz. Mhm. Płacz, płacz, yy, płacz, płacz, płacz. Czy ja mogę coś zrobić? Tak smutny jest twój los.
Zbyt smutny. Zbyt smutny, gdyż wylądujesz w podziemiach locha, e, podziemnych lochach. No cóż, żegnaj. Are you fucking serious? O, naprawdę? O nie! Cóż mam uczynić? Ma miłość została wyrzucona do podziemnych lochów. Lochów z zagadką tak podłą, iż moja kochana z pewnością jej nie przeżyje. Się zlituj przerażający labirynt z kolorowymi kafelkami. Każdy kolorowy kafelek ma swoją okrutną funkcję. Dla przykładu zielone wydają dźwięk, po czym walczysz z potworem. Czerwone kafle, tak w sumie po co to tłumaczę? Czy nie wiedzieliście, tak, nie widziałeś takiej zagadki jakąś set, se, setki pokoi temu? Dokładnie pamiętasz wszystkie zasady, czy nie? Świetnie, w takim razie nie marnuj czasu na ich powtarzanie. Aha, to jest ta zagadka, o której Sans nam, nie, Sans, Boże, o której, którą Papyrus robił wtedy chyba. Oj, lepiej się pośpiesz, bo jeśli nie przejdziesz tej zagadki w ciągu trzydziestu sekund, mhm, zostaniesz spalony przez te miotacza ognia. Dobra. Oh fuck. Co? Przepraszam, ale dalej się nie da. No, dalej się nie da, tak jakby, kumplu. O, dzięki, elo. Och, tak mi przykro. Wygląda na to, że skończył ci się czas. Nadchodzą płomienie. Mhm. A nic mi się nie stanie, prawda? Zbliżają się. Są już tak blisko. O nie. W każdej chwili. Robotyczny kaszel. Mhm. Dryń. O, słucham. Uważaj, uratuję cię. Whakowałem, whakowałam się w zaporę ogniową. No, elo. O nie, jak to mogło się stać? Znów pokonany przez genialną doktor Alphys. No, bywa. Dokładnie. No dalej, Metanon. Poddaj się. Nigdy nie będziesz w stanie nas pokonać. Ponieważ my działamy razem. Koniec twoich zagadek. Wracaj do domu i zostaw nas w spokoju. Zagadki? Koniec? Alphys, skarbie, co ty wygadujesz? Zapomniałaś już, co robią zielone kafelki? Wydają dźwięk, po czym walczysz z potworem. No więc, skarbie, ten potwór to ja. Aha, ja nie mam H P. Aha, ja muszę się z tobą bić. To twój telefon, lepiej odbierz. Sytuacja, ale nie martw się. I jest jeszcze jedna rzecz, którą zainstalowałem w twoim telefonie. Widzisz ten żółty przycisk? Wejdź w menu czyn w swoim telefonie i wciśnij go, okej. E, żółć. Żółć! Telefon wibruje obecnością metanona. To koniec, skarbie, pożegnaj się.
Aha. Aha, żółty jestem. A teraz wciśnij Z. A, strzelać mogę. Rozumiem. O. O. Pokonaliście mnie. Jak to się stało? Byłem silniejszy niż myślałem, itp. itd. Nieważne. Aha. Nice. Ch- chyba udało ci się go pokonać. Dobrze ci poszło. To dzięki tobie. Co? O nie, znaczy się... To odwalasz spoko robotę. Ja tylko napisałam szalone aplikację na twój telefon. E, hej, trochę to dziwne, dziwnie zabrzmi, ale... Mogę ci coś powiedzieć? E, zanim cię poznałam, ja niezbyt, niezbyt przepadałem za sobą. Przez długi czas czułam się tak jakby totalnym przegrywem. Tak jakbym nie mogła nic zrobić bez, bez uciekania, zostawiając wszystkich bez żadnej pomocy. Ale pilnowanie cię sprawiało, sprawiło, że stałam się bardziej pewna siebie. Więc dziękuję, że pozwalasz mi sobie pomóc. E, w każdym razie jesteśmy razem obok rdzenia. Jest tuż, e, też tuż za ośrodkiem e, w czasowym M T T. No dalej, skończmy to. Okej, dobra. Idziemy dalej. Tak nagle jeb, kafelki powinny się zrobić czerwone. Albo jednak nie. O, siema. Biznes się tu rozwija. Ci dwoje wykupili ode mnie wszystkie lody. Serio, nic nie zostało. Wybacz. Czekaj, coś jeszcze mam dla ciebie. Duży uśmiech. Co o nim sądzisz? Nieźle. No tak, bo oni poszli se na lody. Okej, tu byłem. Czyli wydostałem się stamtąd. Okej, czyli tu bym przeszedł dalej, dobra. Idziemy do góry. M T T. Okej, więc jestem dalej. Relaksująca atmosfera tego hotelu wypełnia cię determinacją. Spoko. Okej, jesteśmy dalej. Em, więc póki co tutaj skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym odcinku i prawdopodobnie coraz bliżej zbliżamy się do końca gry. Nie wiem, ile jeszcze zostało. Tak mi się wydaje, że może z trzy cztery odcinki maksymalnie, coś takiego. Także dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.